Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na kol- kolejnym odcinku na tym kanale. Wiem, że teraz troszeczkę mnie nie było. Jak widzicie, to dla mnie? Nie, wszystko to jadalnie. Um, jest to ser... Trochę mnie nie było, na tym stanąłem. Tak z miesiąc przerwy. Schody też własną, teraz mam bardzo dużo szkoły. Kurde. No i teraz mam dużo sprawdzianów, teraz mam z historii zaraz jakąś kartkówkę. No a więc co? Lecimy do następnego filmu, gdzie oprowadzę was po serwerze naszym takim, czyli L P K, który będzie... Jest on ogólnie podzielony na państwa. Jak widzicie, pingwinowice to są. Możecie sobie to nawet przeczytać. Jest to moja wioska. Wszystko zbudowałem sam, ręcznie. Axolotl. Dlatego Axolotla zostawcie suba, widzowie. On widzi, on się na was patrzy cały czas. Mogę wam to nawet udowodnić. On się cały czas na nas, na was patrzy. No patrzcie. Nie ten. O, ten. O tego mi chodzi. Przepraszam, że wybijam axolotl, ale... O, ten, widzicie? Ten axolotl się na was patrzy. Mówi, żebyście zostawili subika na tym kanale. Bo lecimy po stówę. Widzę, patrzcie, on się na to patrzy. Mu się to podoba! Mu się to podoba! Dobra, no i zaczynamy od was oprowadzać. To jest drzewko takie ładne, wielkie. Sobie tu mam bazę, już nie będę wchodził po schodach. Taka ala baza. Ogólnie w pingwinku ma swoją taką bazę. Nie jest jakaś duża, ale zawsze coś. I tyle powiem, że taka mi wystarczy, bo i tak tu często do nich nie zaglądam. Tu są moi villagerzy. Jak widzicie. Nie ma name taga. A Power dwa to gdzieś. Widzicie, mam tutaj skrzynię pomysłów. Temat, co można zbudować. Będzie losowanie, kto z budowli wygra i właśnie w jakiś dzień w tym właśnie tygodniu odbędzie się to głosowanie. Oczywiście każdy będzie głosował. Tu jest metro zbudowane przez a, Leona, mogę wam powiedzieć. Tutaj ładna kopalnia moja, Pingwinowice. Tutaj lodowy mur, jak możecie zauważyć, taki ładny. Villagerzy, tutaj taka portal, moim zdaniem jedny z ładniejszych rzeczy. Tutaj jest dynia na Halloween, już się szykujemy. Pingwinowice część pomorska.
Tutaj są youtuberzy, których oglądam i bardzo polecam, moim zdaniem. Aha. Loving family. <laughs> Nieprawda, żartowali. Um, więc tak, tu mam policję i tu trafi ta osoba, <laughs> która tu napisała. Um, to jest tak, praca Mati zajęte już jest, nikt nie może tego przyjąć. Tutaj cela. Tu się nikt nie wydostanie, to jest tak zrobione. Teraz patrzcie na to. Tylko obstawiacie, co to jest. No portal do endu, a co by innego. Dla fajnie spędzi. Sam wszystko budowałem. To ten taki i ten napis end. To jest sklep z kitami na całym serwerze. Wchodzimy, tu mamy barysy, są książki. Zapisujemy zamówienie i za jakiś czas jest dostarczane do jakiejś osoby. Tutaj mamy ogromnego sniffera, oczywiście to już nie są pingwinowice. Pingwinowice to jest ten biały śnieg, to trzeba w ogóle odgrodzić to wszystko. To jest sniffera dużego. I najwydajniejsza cobblestoniarka. Beacon do tego z heistem, jak widzicie, prawy górny róg. Teraz tu też chyba sobie zrobiłem. Takie kule ogólnie robiłem i tutaj wszystkie pedeki. Dobra, fajnie, fajnie. Tylko dobra. To ekspiara taka zrobiona specjalnie, żeby moby ginęły. Ile gości! Dobra. Yy, a tak, tu jest jeszcze pryzmarynowa wyspa Leona, jak widzicie. I tutaj metro. Więc no, po prostu moim zdaniem fajnie, że Leon będzie szukał gdzie indziej. A więc tak, lecimy do Zwierzątkowic. Tutaj jest Matiego miasteczka. Jak widzicie, to ma być jak Solar Mati. Czy nie, no ja, dla mnie tam fajnie, uczy się dopiero niedawno budować. Ta dynia fajnie wyszła, to drzewko panda ja zbudowałem. To jest jego skin. I teraz tutaj jest... Uuu, absolutek! Nie pytam. Ale są właśnie Matiego. To jest Matiego miasteczko. Ale ma jeszcze drugie, do którego później. Raskalowo. To jest miasto Leona. Tu właśnie mm, Raskalowa należy Pryzmarynowa wyspa. Proszę państwa.
Gdy jesteś na odcinku. E, a więc tak, wychodzimy, bo tam może to nie bazy, nie będę nic nie zaglądać, żeby nie przedłużać filmu. sześć minut to i tak trwa. Dobra, lecimy do jednej fajnej rzeczy, która właśnie tam już powoli. To jest w ogóle Skakowa Góra, góra tu też kiedyś była, ale on to wszystko zamienił oczywiście. To jest dom L P K, robimy widzę. Tutaj salon, tutaj pokój dinozaura dwa dwa jeden, co to robi. Tu Matiego, tu Rafiego. Um, a tam Leona Siema. A to jest mój. Tak przyjemnością, moim zdaniem ładny. A dajcie ocenę w komentarzu. Czekaj, czy to tylko wejdę na szybko. No, taki pokoik. I te kolory są ciekawe, czy z czymś wam się kojarzą. Zobaczymy, zobaczymy. Flaga Pingwinowic oczywiście, chyba że to jest flaga jakiegoś innego. Czyli na pewno nie państwa z tego serwera, ale ze świata, bo mam wrażenie, jakby było. To jest Raska Locoster, się ciągnie. Teraz lecimy. A, Krabowica. Ostatnio zrobiłem małą demolkę. Tam Kuby T T zostawiłem i to. Tu Matiego są. Zrobiłem, a tu Rafiego. I tu lecimy do Pancernikowa. Ten armata jest jeszcze. Pancernikowo, Rafiego. Tu nie gra zbytnio. Mam bardzo mało. Tylko to zbudowane, a tyle on już budował. A więc też lecimy do jednego miasta, które niedawno w ogóle powstało, to państwo. A są i Pokemonowice zbudowane też przez Matiego. One powinny tu gdzieś być. No właśnie, są. Tutaj będzie budował jakoś. Jak widzicie, Pikachu jest już. Oczywiście, że główna postać Pokemonów. Pikachu, Pikachu. No, muszę ten łuk nazwać sobie tym. Jak on się podpalił, przepraszam bardzo. Oczywiście nie, nie mam cela teraz. Zawsze to snajpa idzie w łeb. Kurde, nie, nie będę się... Lecimy. Dwa największe projekty w tej chwili, gdzie lecimy zobaczyć. No trzecim jest Sniffer, mogę powiedzieć. Sniffer jest budowany przez Kubę. No oczywiście zgadnijmy czym, World Editem. Czekajcie, dobra, jeszcze raz. Tutaj parku robiłem Maciejem. Teraz tak, utopiec zbudowany przeze mnie też dzięki przy... Tutaj Trident jest. To co to?
Więc dobra. Prawie to jest zbudowane, wszystko to jest zbudowane przeze mnie. Szkło robiłem na survivalu sam, wykładałem. Teraz pewnie zastanawiacie się, do czego to prowadzi. No to przejdźmy się. Pewnie widzicie po tym waypoincie. No właśnie. Największa budowla na serwerze. To jest top jeden w ogóle z tej, z tego serwera. To. No. No i co? To jest największa budowla, ale nie jest ona zabudowana przeze mnie, widzę. Nie. Jest ona zabudowana przez właściciela Sniffera, czyli Kubę. Czyli większość ja mu też tu pomogłem trochę, to pozamieniałem. Teraz lecimy. Ui! Tu jest w ogóle też metro się ciągnie, jak widzicie. A tu gdzie się ciągnie to? Co to się ciągnie, przepraszam? Jak to jest zrobione? Aha, nie wiem. Dobra. Idziemy. Tu jest pokój Kuby. A tu mój. I nas bardziej mój interesuje. No i tu portal do endu, no to klasycznie. Kto to zrobił? A nie, ja te deski włożyłem, ale guzik nie. Nie. I tutaj magazyn. No i co może być dziwnego w tym magazynie? Tu metro idzie? O. Fajnie, fajnie. Tu jest nether ogólnie. Aha, jeszcze mi się survival włączył, bo tak teraz działa. Okej, okej. Okay. To tam mamy to, tu nic. Tu mam portal główny do endu, ja nie. Ja teraz zrobię sobie dla beki. Ym, no i wychodzimy, to tyle jest z tego. Dobra. Co tu było? Tu, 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 tu. Było chyba, bo my tu mamy te struktury. Teraz wam pokażę historyczne miejsce. Nie to oczywiście. Tylko miejsce po bitwie. Walczyłem ja. Dobra sprawa w ogóle. Bo jakoś mam wrażenie, że źle. Czekaj.
Gdzie to było? To było z tej strony? To z tamtej chyba w ogóle. Ja latam tam. Niepotrzebnie. Że tak, to było z tej. Patrzcie teraz na to. Już. Tutaj nie ma nigdzie dżungli, to jest, która została zrespiona. Tu była walka potężna. Jak widzicie, krystalki były. No i super. Tutaj nawet mi spadły F P S-y. Ten się teleportował. I znowu tam. Dobra, więc mam nadzieję, że on się serwer tam się ciągnie metro. Możecie. Są zawsze utopce. Bam. Trident. Ja uwielbiam po prostu tridenty w Minecrafcie. To uwielbiam, tyle wam powiem. Ja uwielbiam odgłos i w ogóle samą. Lecimy tu. Ale dach mocno to jest, widzowie. Tutaj jest wyjście do Snifferowa chyba. Sniffer Kuby. Deszczyk pada. Elytra jest. Pora na lag trident. Fajerwerki mam? Mam. A tu już nie pada. Co to jest? Ej. Ja to pierwszy raz widzę. A ja to widzę pierwszy raz, widzowie. Co jest grane? Ej, ja się tego nie spodziewałem. Polećmy tu. Ja tutaj nigdy nie byłem. Ja, przyz- ja wam serio nigdy tu nie byłem. Należy do Raskalowa chyba, bo tu jest pełno pryzmarynu. Uff, ja już się bałem, że zginę. Już miałem... No dobra, widzę, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się. No i do zobaczenia. Narka.